Z mojego punktu widzenia artysta to jest taki sam człowiek jak wszyscy inni. Różni się tylko jednym, że otrzymał wyjątkowy talent od Pana Boga, żeby przyjemność sprawiać ludziom po prostu. I ten talent, jeśli będzie rozwijał, no to stanie się w końcu, po iluś latach ciężkiej, wytężonej pracy, stanie się prawdziwym artystą i wtedy ludzie mogą, no, w moim przypadku, będą chętnie go słuchać. To chyba na tym cały artyzm polega, więcej chyba definicji tutaj nie trzeba ani dodać, ani odjąć, bo mi się wydaje, że w każdym zawodzie człowiek może być jakimś tam artystą, coś więcej potrafić niż kto inny, ale ten talent, ten instrument, który dostajemy od naszych rodziców w momencie pierwszego krzyku, <laughs> to jest daleka droga, żeby go dopiero uruchomić na tyle, aby naprawdę mo- można otrzymać takie zaszczytne miano artysta. Z tym, że no to się bardzo zdewaluowało w tej chwili to słowo. Artysta właściwie niewiele już w tej chwili znaczy w naszym pojęciu, dlatego że jednak w miarę zmiany tego świata odeszliśmy od tych pewnych ideałów, od tego szacunku, od tego czegoś nadzwyczajnego. W tej chwili mówimy ktoś, ten jest nadzwyczajny, co ma najwięcej pieniędzy. No to nie zawsze musi być to jakiś artysta, bo są różne możliwości zdobywania tychże pieniędzy. Ot tyle definicja, jeśli chodzi o artystę. No, pseudoartysta, jak to zresztą samo, samo słowo mówi pseudo, to, <laughs> to znaczy, że, że niewiele potrafi, nie, nie jest czymś innym niż człowiek, który sobie pójdzie na przykład i ołóweczkiem coś porysuje, czy też, czy też stanie na scenie, weźmie sobie mikrofonik i tam parę, parę dźwięków wydobędzie. Wydaje mi się, że ocena, jak dalece jest się tym prawdziwym artystą, zależy przede wszystkim i leży po stronie publiczności, bo tu, po to, po to my to robimy. Nie, nie robimy dla siebie artyzmu. Jeśli chodzi o sprawę na przykład malarstwa czy, czy architektury, na architekturę, malarstwo to wszystko widać, prawda? I może być ten, ten artyzm przyjęty lub też nie, w zależności od, od, od potrzeby, czy też od trendów, bo też się wszystko zmienia. Natomiast my poruszamy się, mówię tutaj cały czas o, o wokalistyce w tej chwili, poruszamy się w obszarze muzyki, w obszarze e, czegoś, co do nas dochodzi przez, przez zmysł słuchu i nas oczywiście animuje, nas uspokaja, czy nas podnieca. Jest bardzo, bardzo dużo różnych odcieni tego wszystkiego, reakcji każdego z człowieka i, i, i wydaje mi się, że tylko ten zasługuje na tą nazwę właśnie, albo jest tym artystą, który potrafi to naprawdę oddać, który, którego się chętnie słucha, bo iluż mamy wokalistów? Bardzo dużo mamy. No, ja akurat nie chciałbym wszystkich może posłuchać, dlatego że że no, moim zdaniem nie spełniają tych kryteriów, ale nazywają się również artystami, prawda? Zwłaszcza tutaj zwracam się przede wszystkim do mediów, ponieważ no, media mają to do siebie taka, taką szybką, szybkość gwiazdorstwa, zwłaszcza w tej chwili. Jeden drugiemu jakby poleca, no i tak się kreuje właśnie tych, tych tak zwanych, tak zwanych artystów, którzy może nie przeżywają nawet, ja wiem, jednego roku w sensie, w sensie pracy artystycznej, nie mówię jako, jako ludzi, tylko po prostu mnóstwo zespołów jest, które właściwie no, niewiele znaczą, prawda? Troszkę zaniedbaliśmy tą, tą sztukę wyższą jako taką, dlatego że jak już wspomniałem wcześniej, niestety skomercjalizowało się to tak dalece, a poza tym brak no, w szkołach nauki, wykształcenia, przygotowania ludzi do tego, aby byli wrażliwi, bardziej wrażliwi na, na choćby właśnie na światło, na fotografię, jak tutaj akurat w, w przypadku mistrza, bo jesteś również artystą, który, który wyłapuje te rzeczy, te, te cechy ludzkie. A to na tym, na tym polega również artyzm, nie tylko umiejętność zawodowa, ale artyzm. Tak samo ludzie powinni być też wrażliwi na, na to wszystko, co na, nas otacza, to znaczy na, na światło, na dźwięk, na, na poezję piękną, prawda, na, na malarstwo. Ale tego się już po prostu wcale nie uczy i nic dziwnego, że jesteśmy w sidłach właśnie mediów, które nam dyktują, co jest in, co jest out, co jest piękne, co nie, co mamy jeść, czego nie mamy jeść. I tutaj trudno sobie w tej chwili wyrobić jakąś, jakieś właśnie zdanie na temat artyzmu. Ja to spotykam się w uczelniach właśnie z moimi studentami, którzy tak samo błądzą, tak samo poszukują. Chcieliby, żeby ich się doceniało to, co robią, tą pracę artystyczną, bo to jest naprawdę bardzo daleka droga i trzeba dużo wysiłku włożyć w to, aby osiągnąć jakiś cel przy końcu. Poza tym nikt nie wie na początku, czy faktycznie ja tym artystą będę. Mogę mieć najwspanialszy instrument, tak samo jak Stradivarius. Dostanę do ręki Stradivariusa, a nie umiem na nim grać, no to, to będę całe życie rzępolił mimo takiego instrumentu, prawda? To jest zupełnie to samo z, z wokalistami. Jeśli nie będą tego instrumentu rozwijać, nie nauczą się na nim porządnie grać, to albo krótka będzie ta kariera, bardzo często się z tym potykamy, nawet bardzo do, du, dużo śpiewaków, którzy, którzy swoją karierę skończyli przez dziesięć lat, na, najwyżej śpiewając, czyli coś tu źle porobili, prawda? I to jest dopiero, i to jest wtedy nieszczęście, dlatego że ci ludzie nie mogą sobie znaleźć miejsca. Coś, coś, stracili właściwie wszystko najważniejsze, ten największy skarb, to coś, czego nie można kupić tak naprawdę, bo tego nie można. Całe szczęście.